Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. Jak widzicie, kolejny odcinek z krzyżówkami, tym razem krzyżóweczki XL i na rozgrzewkę kończący się słonik.
Tak, dorwaliśmy jeszcze lotka. Na rozgrzewkę, jak mówisz.
Także póki jeszcze jest, można coś tu próbować.
<laughs> Nadrapaliśmy krzyżóweczki, jak widzicie, jedną linię, żeby nie trwało za długo. To co, zaczynamy, tak? Kto pierwszy jedzie?
No dobra, obojętnie.
No to jedź, jak już trzymasz tego lotka, to dawaj.
No dobra, zaczynamy sobie od słonika. Jak się słowo rzekło, że na rozgrzewkę. Zdrapeczka z numerem 195, wysoko, wysoko i szukamy oczywiście Trąbalskiego.
Mhm.
Ale dali nam na razie ślimaka, rybkę,
No.
do tego królika i ostatni jest pingwin. No to nie dali nam wygrać nawet 20 zł.
O, fajnie by było. Teraz mój lotek ma numerek 196. No to co? Będzie słonik, Mario? Oj, to chyba ślimak, ale ciężko to się drapie.
Wygląda...
Ślimaczek jest.
No już się trochę wymęczyły te lotki, długo na rynku są.
Sowa.
Już ta warstwa osłabła.
<laughs> No chyba tak. Co to jest?
Już ciężko schodzi.
Motylek, tak? I ostatnie, co to? I rybka. A ile by tu dała? Ale to naprawdę ciężko. Jezu.
Zmęczone te słoniki już życiem widać.
I co, gdzie to jest?
O, nie wyskrop tego całkiem.
Jezu, ja chyba wydrapałam.
Dycha. <laughs>
Oddycha, ale ja, zobaczcie, poszarpałam to. Ciężko te lotki do drapania, no co to się stało?
No, one już nie chcą być w sprzedaży, widać. Dobrze, wobec tego przejdziemy sobie do krzyżóweczki. Krzyżóweczkę mam z numerem 18.
Mhm.
Jak na razie ułożyło mi się jedno słowo. I co? Szukamy kolejnych literek.
No.
I zaczynamy od literki H. Tu mamy literkę H. O, jedna. Aż.
Tylko?
No dobrze. A po drugiej stronie coś będzie? No nie widać. Kolejne to G. No słabo się to coś tutaj układa, bo G też coś nie widzę.
No.
Tu nie mam G. Tu nie mam G. Okej. Teraz N. No dobrze, jedno przybyło do bonusu.
Mhm.
N może kilka będzie. Tu mamy N. Czy jeszcze jakieś? No nie rzucają się za bardzo w oczy. I tutaj też mamy N.
Jeju, jeju.
Tu mamy N.
No i chyba tyle.
No.
Kolejna literka to I. No, tej troszkę więcej tu widzę.
Tak, i jest dużo. Jeszcze jest.
Jeszcze gdzieś jedno tutaj się trafi. I chyba tyle.
Mhm.
Dobrze. Po drugiej stronie mamy tylko tutaj, tu i tu.
W jednym nie tylko.
No.
Nie w dwóch.
Kolejne to Y. No dobrze, coś tutaj do bonusu przybyło.
<laughs> Jejku.
Y, ale Y czy wystąpi gdzieś indziej? Tak, tutaj jeszcze było.
Mhm.
I tu już po tej stronie nie ma. Po drugiej mamy raz.
Raz.
Coraz mniej literek, a tutaj coś mało przybywa.
Ja. No bardzo.
Teraz mamy U. No dobrze, jest U. Tu mamy U.
Uuu.
U. Niedobrze.
<laughs> Nie ma.
No nie widać. A, G było dobrze. Tu sobie
O, G przegapiłam.
teraz jeszcze to U musimy poszukać. Tu mamy U.
Kuba.
I tutaj mamy. No dobrze. Chyba to tyle.
No.
Tak by to na razie wyglądało.
Najwyżej się znajdzie.
Kolejna literka C. O, przedostatnia do bonusu.
No.
Dobra, tu mamy pierwsze słowo po tej stronie.
Czy będzie D w ogóle?
Tu mamy C, tu mamy C, tu mamy C.
Mhm.
I czy gdzieś tu jeszcze?
No nie ma.
No nie widać. Po drugiej
C.
C, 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 C. Gdzie tu jesteś C?
Nie ma w ogóle.
No właśnie, się zastanawiałem, czy nie widzę, ale nie ma.
W ogóle nie ma.
Mamy literkę E.
E, też fajne.
Nie, nie. No też dobrze, bo tutaj już się nam tworzy się nam drugie słowo ser.
Jest drugi. <laughs>
Dobra, tu mamy E.
I jeszcze, żeby dało D i będzie dobrze, nie?
No, bardzo dobrze by było.
<laughs>
Tu jeszcze mamy, albo A mogliby dać, to też tak.
O, no, no. <laughs>
Też bym nie pogardził. No dobrze, teraz E. Po drugiej stronie szukamy tego E. O, tu mamy też drugie słówko.
No, to dwa zawsze są.
Dwa to często się pojawiają, ale gorzej z tym trzecim.
Mhm.
O, tu jeszcze mamy E.
Ale A blokuje.
I tu jeszcze mamy E. No dobra, jeszcze została nam chyba jedna literka, jeżeli dobrze patrzę.
I, <laughs> o nie, ja myślałam, że D.
A, no świetnie dali. No niestety dali F.
A F nam tutaj raczej nie zaszaleje.
No, ja nie widzę w ogóle, poczekaj.
Tu chyba się do niczego już nie przyda.
No nie ma.
No nie ma, nie ma co przeciągać.
O maj, o.
Tu 30, a tu kontrolne różne.
Ach, jeju, jeju, szkoda. Trudno. Teraz moja krzyżóweczka XL z numerkiem mam 17. Zobaczymy. Gustaw jest w bonusie. Nic jeszcze nie utworzyło się, także sprawdzamy dalej.
Może w twojej będzie coś lepiej?
<laughs> No chciałabym. No to tutaj W jest do Gustawa. Dobra, już coś jest. Tu mamy W. No, ale chciałem się rozpędzić, a tu nic. W drugiej W.
Się możesz tylko naszukać.
No co jest? Mamy I. Tu mamy I.
I tyle.
Matko, tylko dwa I? Co to za krzyżówka, Boże drogi? Tu jest I, tu mamy.
No w tej drugiej na szczęście trochę więcej.
Tak, druga troszeczkę więcej dała. O, tu jest dzik. Ale to jest pierwszy wyraz, kochani. Słabiutko. I. I to chyba wszystkie I. Kolejna to jest literka J. Tu mamy J. Coś to wygląda kiepsko. Nie ma tu więcej.
No tu też się nie zanosi.
Tu nie mamy. No to pięknie, pięknie, nie? Mamy sy. No ale na pewno A nie dadzą. Dobra, sprawdzamy. O, tu jest wyraz. Ale też pierwszy. I jedziemy dalej. Tu mamy. Chyba wszystkie wydrapałam.
No tak.
Tak, teraz drugiej mamy. Szukamy eski, eski. Tu mamy eski dwie. Osa. Tu jest jeszcze jedna. Dobra. Teraz mamy T. O kurde, to A.
Kuszą tym Gustawem.
No, ale wątpię, że będzie to T. A, nie. Może. Będzie jakiś cud. Tu mamy T, tu mamy. O, tu za dużo chyba tych wyrazów by było.
No nie, raptem dwa na razie by były.
Aha, tak?
No także. A tu jeszcze masz te w tym.
Tak dokładnie. A jeszcze tu mamy, no. Teraz mamy tu T. Tu mamy T.
Tu jeszcze jest. Wszystko. Teraz mamy H. Uhuhu, ha, ha, ha. Będę się śmiała, ha, ha.
Chyba nie po tej stronie.
No nie, tutaj wiem, że było. H. Ono było tylko jedno.
No dajcie to A.
A mamy L. Ty myślisz, że oni dadzą A? Nie wierzę.
No jeszcze jedno.
Wszystkie. Jeszcze jedno, gdzie mamy jeszcze. A tu mamy, dobra. Drugiej tu mamy. Tu. Jeszcze tu mamy. Okej. Oj, a jeszcze ostatnie dwie. N. N to tu mamy. Tu. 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 Tutaj. I to tyle tu. Tak, o, jakby było. Też by może coś tutaj wymyśliło, nie?
No, o to by nawet parę słów tutaj potworzyło.
No właśnie. I to O, A pewnie nam nie dadzą.
Jeszcze N jedno.
I jeszcze szukam cały czas właśnie. Tu jeszcze mamy. Dobra. I ostatnia decydująca jest E. To może tu najpierw zaglądam. A i tutaj nie ma niestety. Tu nie mamy. No nie. Nic nie dało w tej krzyżówce. No i to nam to blokuje, widzisz.
W tej też nie za bardzo. No są jeszcze E, ale...
No. No właśnie. Tu jeszcze mamy E.
No jeszcze ostatnie tutaj.
I jeszcze tutaj, tak. Czyli, kochani, pusta. Ta krzyżóweczka jest pusta, chyba nas nie lubi. To by było 20 zł. A kontrolne PU.
Różne.
Czyli co? Pustakowy odcinek dzisiaj.
Tak, dzisiaj niestety lotto nas tutaj pogromiło.
No ale to nic. Działamy dalej.
Będziemy próbować, może, czy w tych, czy w innych zdrapkach.
<laughs> Będziemy próbować tak do skutku. Do skutku, aż jakaś fajna wygrana wpadnie. No dobrze, kochani, to na dzisiaj tyle. Zapraszamy na Was na nasze kolejne odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy, że z nami jesteście. Pa, pa!
Pa!